Pustki kosmiczne, wielkie nic, które kształtuje wszechświat. Witamy. Wspaniale, że tu jesteś. Wiemy, że wszechświat to nie tylko olśniewające galaktyki i migoczące gwiazdy. To także rozległe obszary, w których wydaje się, że nie ma nic. Te obszary to pustki kosmiczne, gigantyczne rejony przestrzeni, w których galaktyki są rzadkością. Wyobraźcie sobie, że podróżujecie przez kosmos z prędkością światła. Miliardy gwiazd migoczą wokół was, tworząc oszałamiający spektakl. Ale po pewnym czasie coś się zmienia. Gwiazdy stają się rzadsze, galaktyki odległe i nieliczne. Wkraczacie w pustkę kosmiczną. Pustki kosmiczne to obszary o znacznie niższej gęstości materii niż średnia dla wszechświata. Nie są to jednak idealne próżnie. Nawet w tych pustych regionach można znaleźć pojedyncze galaktyki, chmury rzadkiego gazu, a nawet ciemną materię. Różnica między pustką a próżnią jest zasadnicza. Próżnia to obszar całkowicie pozbawiony materii, podczas gdy pustka kosmiczna to po prostu obszar o ekstremalnie niskiej gęstości materii. To jak porównanie zatłoczonego miasta do odludnej wioski. W obu przypadkach coś się znajduje, ale skala jest zupełnie inna. Pustki kosmiczne są jak gigantyczne bąble w cieście. Rozdzielają one włókna kosmicznej sieci, wzdłuż których skupiają się galaktyki. Ich średnica może sięgać setek milionów lat świetlnych, co czyni je jednymi z największych struktur we wszechświecie. Odkrycie pustek kosmicznych było sporym zaskoczeniem dla naukowców. Pustki kosmiczne to ważne elementy układanki, które pomagają nam zrozumieć ewolucję wszechświata i naturę ciemnej materii i energii. Aby zrozumieć, jak powstały pustki kosmiczne, musimy cofnąć się do początków wszechświata, do ułamków sekund po wielkim wybuchu. W tym gorącym i gęstym chaosie materia nie była rozłożona idealnie równomiernie. Istniały niewielkie fluktuacje gęstości, obszary, gdzie materia była nieco gęstsza oraz obszary, gdzie była nieco rzadsza. Te niewielkie różnice, z pozoru nic nieznaczące, stały się ziarnami, z których wykiełkowały struktury kosmiczne, które obserwujemy dzisiaj. Grawitacja, ta nieubłagana siła, odgrywała kluczową rolę w tym procesie. Obszary o większej gęstości materii przyciągały grawitacyjnie materię z obszarów o mniejszej gęstości. W ten sposób z czasem gęste obszary stawały się coraz gęstsze, a obszary rzadsze coraz bardziej puste. Ciemna materia stanowi większość masy wszechświata, I to właśnie ona stworzyła grawitacyjne rusztowanie, wzdłuż którego skupiała się zwykła materia. W miarę jak wszechświat się rozszerzał i stygł, gęste obszary materii zapadały się pod wpływem własnej grawitacji, tworząc galaktyki i gromady galaktyk. Obszary o mniejszej gęstości, z których materia została wyssana, przekształciły się w pustki kosmiczne. Wszechświat lubi zaskakiwać skalą. Nasza Droga Mleczna, imponująca galaktyka spiralna, jest domem dla setek miliardów gwiazd. Ale nawet ona jest tylko drobinką pyłu w porównaniu z ogromem pustek kosmicznych. Wyobraźcie sobie kulę o średnicy 100 milionów lat świetlnych. To właśnie tyle może wynosić średnica typowej pustki kosmicznej. Dla porównania, średnica Drogi Mlecznej to zaledwie 100 tysięcy lat świetlnych. Jedną z największych znanych pustek jest pustka Boötesa, odkryta w 1981 roku. Jej średnica to oszałamiające 330 milionów lat świetlnych. Gdyby nasza galaktyka znajdowała się w centrum pustki Boötesa, nie wiedzielibyśmy o istnieniu innych galaktyk aż do lat 60. XX wieku. Pustka Eridanus to kolejny przykład gigantycznej pustki o średnicy około 500 milionów lat świetlnych. Jej istnienie stanowi wyzwanie dla niektórych modeli kosmologicznych, które przewidują bardziej równomierne rozłożenie materii we wszechświecie. Te galaktyki, nazywane galaktykami pustki, są jak rozbitkowie na bezludnej wyspie. Pustki kosmiczne, choć z pozoru puste i nieaktywne, odgrywają ważną rolę w ewolucji wszechświata. Ich wpływ, choć subtelny, jest odczuwalny na wiele sposobów. Jednym z najbardziej spektakularnych przykładów jest wpływ pustek na ruch galaktyk. Grawitacja, jak wiemy, przyciąga do siebie obiekty posiadające masę. A ponieważ pustki kosmiczne charakteryzują się mniejszą gęstością materii, ich siła grawitacji jest słabsza niż w gęstszych obszarach. W praktyce oznacza to, że galaktyki znajdujące się na obrzeżach pustek są przyciągane grawitacyjnie przez gęstsze obszary zlokalizowane po drugiej stronie pustki. Ten efekt można porównać do spadania jabłka z drzewa. Jabłko spada w dół, ponieważ jest przyciągane przez masę Ziemi. W ten sam sposób galaktyki spadają w kierunku gęstszych obszarów wszechświata, a pustki kosmiczne działają jak gigantyczne doliny grawitacyjne, wpływając na trajektorię ich ruchu. Pustki kosmiczne odgrywają również ważną rolę w badaniach nad mikrofalowym promieniowaniem tła, pozostałości po Wielkim Wybuchu. Przechodząc przez pustki kosmiczne, mikrofalowe promieniowanie tła ulega subtelnym zmianom. Analizując te zmiany, naukowcy mogą dowiedzieć się więcej o rozmiarach i rozkładzie pustek, a także o właściwościach ciemnej materii i energii.
W jaki sposób astronomowie, obserwując odległe obiekty na nocnym niebie, są w stanie zidentyfikować te kosmiczne pustynie, te obszary pozornie puste, ale jakże istotne dla zrozumienia struktury wszechświata? Pierwszym krokiem jest stworzenie map kosmosu. Nie są to jednak mapy w tradycyjnym tego słowa znaczeniu. Astronomowie wykorzystują teleskopy do obserwacji odległych galaktyk, a następnie, analizując ich światło, określają ich odległość od Ziemi. W ten sposób powstają trójwymiarowe mapy, ukazujące rozmieszczenie galaktyk w przestrzeni. Na tych mapach pustki kosmiczne ujawniają się jako obszary o wyraźnie mniejszej gęstości galaktyk, niczym dziury w serze szwajcarskim. Odkrywanie pustek to jednak nie tylko żmudne mapowanie nieba. Astronomowie wspomagają się również zaawansowanymi symulacjami komputerowymi, które pozwalają im odtworzyć ewolucję wszechświata od momentu Wielkiego Wybuchu. Symulacje te uwzględniają takie czynniki jak grawitacja, ciemna materia i energia, a ich wyniki są porównywane z rzeczywistymi obserwacjami. Dzięki temu naukowcy mogą testować różne modele kosmologiczne i sprawdzać, które z nich najlepiej opisują obserwowany wszechświat. Pustki kosmiczne stanowią cenne źródło informacji dla kosmologów. Analizując ich rozmiary, kształty i rozmieszczenie, naukowcy mogą dowiedzieć się więcej o wczesnym wszechświecie, o naturze ciemnej materii i energii, a nawet o przyszłości wszechświata. Z pozoru puste, a jednak pełne tajemnic. Pustki kosmiczne przypominają nam, że nawet nic może mieć wielkie znaczenie. Ich wpływ na ewolucję galaktyk, mikrofalowe promieniowanie tła i nasze rozumienie kosmologii jest nie do przecenienia. Mimo że wiemy już o nich całkiem sporo, to wciąż stanowią one zagadkę dla naukowców. Jak powstały? Co kryją w sobie? Jakie tajemnice wszechświata mogą nam jeszcze wyjawić? To pytania, na które odpowiedzi być może poznamy już wkrótce.